Dobrze, czyli mamy teraz trzeci czwartek miesiąca. W trzeci czwartek miesiąca spotykamy się na spotkaniu otwartym, czyli każdy może przyjść do sali Wasilewskiego na Pocztowej 22 w Szczecinie i zatrzymać się, żeby posłuchać Ewangelii Świętego Marka, konkretnego rozdziału. Dzisiaj rozważamy kolejny rozdział, czyli trzeci w naszej formacji, którą też macie już od początku we wspólnocie tutaj w tym roku szkolnym. Ja teraz dołączam z komentarzem od trzeciego rozdziału i to spotkanie jest otwarte, takie, że każdy, kto pragnie, a szczególnie zapraszamy młodych ze Szczecina. I chciałbym zatytułować to, na czym się zatrzymamy, żeby później będziemy sobie tak jakoś na to też patrzeć, ale zatytułowałem to Dlaczego muszę walczyć? Dlaczego muszę walczyć? To będzie tytuł tego komentarza do rozdziału, w którym to się cały czas pojawia. Dlaczego muszę walczyć? I chciałbym, żebyśmy popatrzyli na siebie, na swoje rodziny, na swoje relacje, na też ewangelizowanie, na zmaganie się z różnymi rzeczami, że co chwilę gdzieś trzeba walczyć. I to jak nie z dzieckiem, to z żoną. Chociaż ją kochasz i wszystko jej oddasz, to jednak <laughs> trzeba gdzieś walczyć. No, bez sensu zupełnie. Albo żona też musi jakoś, czasami, żeby coś powiedzieć mężowi, to walczy sobie kilka dni. Jak to powiedzieć, żeby zrozumiał? Żeby to dotarło. Bo już próbuje kilka razy i to jest i czas, i walczyć trzeba. I potem we wspólnocie z kimś coś i znowu jest jakaś walka. Albo chcecie coś zrobić w kościele, czasami się trzeba tyle nawalczyć, żeby coś zrobić dobrego w kościele, że to jest aż... Pytanie jest w ogóle, o co w tym chodzi? Jak to jest, tak? Że trzeba forsować, pchać, a potem jeszcze w trakcie mają pretensje, że tu za głośno, tu za cicho, tutaj znowu coś i ciągła, ciągła taka walka. I myślę, że odpowiedź na to przychodzi właśnie w trzecim rozdziale Ewangelii Świętego Marka, w rozdziale, który jest na początku Ewangelii. Czyli to nie mówimy o tym, że Pan Jezus już ma wrogów, bo już tyle zrobił różnych rzeczy, tylko dopiero zaczyna działalność. Zaczyna robić dobro, ktoś powie, dopiero wchodzimy do wspólnoty, a potem to się tylko rozwija. Wcale się to nie pomniejsza. A zatem początek tego rozdziału trzeciego, który rozważamy, a za tydzień się jeszcze będziemy dzielili nim w grupkach, czy między sobą.
Jezus wszedł znowu do synagogi. Był tam człowiek, który miał uschłą rękę, a śledzili go, czy uzdrowi go w szabat, żeby go oskarżyć. Jezus zaś rzekł do człowieka, który miał uschłą rękę: stań tutaj na środku. A do nich powiedział: co wolno w szabat? Czynić coś dobrego, czy coś złego? Życie ocalić, czy zabić? Lecz oni milczeli. Wtedy spojrzawszy wokoło po wszystkich z gniewem, zasmucony z powodu zatwardziałości ich serca, rzekł do człowieka: wyciągnij rękę. Człowiek wyciągnął rękę i ręka jego stała się znów zdrowa. A faryzeusze wyszli ze zwolennikami Heroda, zaraz odbyli naradę przeciwko Jezusowi, w jaki sposób go zgładzić. To jest początek naszego rozdziału, który teraz w tym miesiącu się z nim jakoś zmagamy, pomalutku sobie go rozważacie. Dotykamy tutaj w tym rozdziale czegoś, co mnie osobiście porusza, bo przychodzi Mesjasz, który jest Bogiem dobrym i chce czynić dobro. Przychodzi, żeby uzdrawiać, przychodzi, żeby uwalniać i zamiast móc swobodnie uzdrawiać i uwalniać, bo my tego potrzebujemy, to musi zmaga się z tym, co sobie pomyślą, jak ja uzdrowię teraz. Wiadomo, że w szabat, bo w szabat się gromadzą w świątyni, w synagodze. Tak samo jak my dzisiaj głównie ewangelizujemy, jeżeli coś w kościele robimy to w niedzielę, bo w niedzielę są ludzie w kościele. Możemy robić też w czwartek w kościele, tylko jest mniej ludzi, a w niedzielę jest więcej ludzi. Więc Jezus przychodzi do synagogi w szabat, żeby tam czynić dobro. Oni przychodzą, żeby spotkać się z Bogiem. I chcąc uczynić dobro, zamiast je po prostu robić, to musi myśleć, co sobie oni w głowie wyobrażają teraz. Co się dzieje w ich głowach, jak ja uczynię dobro? Co się dzieje w głowie mamy albo taty, jak się do nich przytulę, albo jak im powiem dobre słowo, albo jak pomogę żonie, albo zrobię jej herbatę. Ile jest małżeństw, że jak mąż zrobi herbatę, to żona wytrzeszcza oczy i mówi, co się stało? No, rozrabiałeś coś? Znacie takie małżeństwa? Są normalne. Są takie, że ktoś robi dobro i nie ma czegoś takiego. A czasami to są okresy tylko w rodzinach. Robimy coś dobrego i od razu się w głowie gdzieś pojawia, o co mu chodzi. Czy ma jakiś interes? Czy próbuje coś ugrać? A jak jest miły, to ile jest po rekolekcjach, że w wierzących małżeństwach nagle mąż czy żona wracają z rekolekcji i są mili i druga strona testuje, jak długo wytrzyma.
Tak, bo to jest nienormalne i tak się nie da. I prowokuje, żeby już się te owoce rekolekcji skończyły, bo ja nie byłem na rekolekcjach. I mi jest tak ciężko być teraz miłym, a on tak długo być nie może być miły, bo przecież nie może być lepszy ode mnie. Mówimy o ludziach wierzących, ludziach kochających Jezusa. Mówimy o relacji świeccy księża, gdzie ile razy jest tak, że żeby coś załatwić w kościele, to sobie myślicie, można do niego tak powiedzieć, tego księdza, czy nie można? Czy on dzisiaj ma dobry dzień, czy ma zły dzień? Tutaj z jednym księdzem gdzieś rozmawiałem, że wierni się pytają w parafii, kto jest w kancelarii. Bo jak chcą coś załatwić, to wiedzą, że jak jest ten, to nie można, a jak ten, to można. I to jest, chcę coś normalnego zrobić i nie mogę. Normalnego. Porozmawiać o czymś i wiem, że tu mogę, tu nie mogę. I cały czas takie zmaganie się, bycie na takim polu, jak te miny omijać w kościele, żeby nie wystrzeliło przede mną i mi nie poraniło, robiąc dobro. Bo czymś innym by było, że chcemy coś zburzyć, chcemy coś zniszczyć w kościele. Tak? Podłożyć ładunek wybuchowy pod kościół i teraz musimy ominąć proboszcza, żeby tego nie zauważył. Ale my nie o tym mówimy. My mówimy o czynieniu dobra. My mówimy o ewangelizacji. Czy można się pomodlić o uzdrowienie? I sobie tak myślimy, czy ten ksiądz na to pozwoli, czy to na to nie pozwoli. Czy możemy się pomodlić o uwolnienie? Czy możemy zaproponować modlitwę wstawienniczą? I teraz pozwoli, nie pozwoli, będzie na to otwarty, nie będzie otwarty. To jest to samo, co Pan Jezus przeżywa od samego początku z faryzeuszami. I teraz faryzeusze to nie są ludzie niemodlący się. To są ludzie, którzy czytają Pismo Święte częściej niż my. Recytują Pismo Święte, znają na pamięć fragmenty. My nawet jak znamy, coś tam kojarzymy, to nie jest tak, że potrafimy stronami recytować. Oni to robią. Mamy spotkanie, które ma tytuł Słowo Boga, Word of God, i teraz to nie jest tak, że otwieramy Pismo Święte i ono mówi do nas od razu. Żeby Słowo poruszyło, potrzebujemy, żeby Duch Święty w nas zadziałał. Żeby On w nas poruszył serce. I On Słowem porusza, ale to jest działanie Ducha Świętego co do Słowa i co do odbioru naszego. Więc żebyśmy mogli, czytając dzisiaj o tym, dlaczego muszę walczyć, dlaczego Jezus od początku cały czas walczy i się zmaga z ludźmi, którzy wierzą w Boga. I teraz, że to nas gdzieś uspokoi, że jest normalnie, jest dobrze. To nie jest tak, że jesteśmy w jakimś dziwnym kościele, tylko to jest normalne. Jezus tak miał od samego początku. I przez to przeszedł i doprowadziło go to do ukrzyżowania.
Niektórzy z nas, idąc tą drogą, też doświadczą ukrzyżowania. Myślę, że ci, którzy są dłużej w Kościele, czyli Przemek z Gosią, już takiego czegoś raz czy drugi doświadczyli, bo są dłużej. Jak ktoś z was jest krócej, to jeżeli jeszcze nie doświadczyłeś ukrzyżowania w Kościele, to go doświadczysz w końcu. I od kogo przyjdzie do ukrzyżowania? Nie od obcych. Od obcych nie boli, tylko boli od swoich. Boli od apostołów. Boli, jak to jest jeden z 12. Tutaj nas dotyka mocno i na to trzeba być gotowym, że to się wydarzy. I jeżeli podejmujemy jakieś działanie, modlimy się więcej, to no, nie wiadomo dlaczego tak się dzieje, że ktoś będzie krytykował to. Dlaczego? Może dlatego, że on się tak nie modli, że jemu się dłuży. Różne mogą być argumenty. To nie chodzi teraz o ocenianie, żeby na tę ocenę odpowiadać, że my teraz będziemy oceniali. Tylko gdzieś zgodzić się, że tak jest i trzeba robić swoje, trzeba iść w kierunku, żeby Duch Święty w nas mógł pracować i żebyśmy nie mieli do tych, którzy czyhają na Jezusa, żebyśmy nie mieli do nich w odpowiedzi, że złem na zło zareaguje. Jak mnie spotyka zło, to to, co robi Jezus w takiej walce, zatrzymuje zło na sobie. Nie pozwala złu, żeby się odbijało i wracało do drugiego człowieka. I to jest najtrudniejsze. Przyjąć czyjąś agresję i mówimy o swoich. Przyjąć agresję od brata, od siostry, od męża, od żony, od teściowej, bo się akurat złości, coś jest. I dobra kobieta przecież cię kocha. Przecież każda teściowa kocha swoje dzieci. Nawet jak robi im źle, to i tak je kocha. Tylko coś jest takiego, że pracuje to w niej w taki sposób, że jest agresywna albo zadaje ciosy i rany. I teraz wszystko, co robi Jezus, zatrzymuje to na sobie. I tym jest przyjęcie krzyża. To jest coś trudnego, bolesnego, a jednocześnie całą Ewangelię Pan Jezus nas tego uczy. To, co Pan Jezus też pokazuje w tej sytuacji, jak mówi, czy wolno w szabat uzdrowić, czy nie wolno. Dać życie, czy zabrać życie? Bo nie uzdrowić, nie czynić dobra, to znaczy zabrać życie. Jeżeli wiesz, że możesz zrobić coś takiego w domu, że twoja żona będzie szczęśliwa, a tego nie robisz, to zabijasz. To jest to rozumienie tego fragmentu. Wiesz, że możesz podać coś, przytulić ją, powiedzieć dobre słowo, bo jest zmartwiona, a nie robisz tego, to zabijasz. To jest Pan Jezus pyta, czy życie ocalić, czy zabić? Ten człowiek nie jest tak, że jak teraz Jezus go nie uzdrowi, to on zginie. Ale dla Jezusa nie uczynić dobra człowiekowi, to znaczy nie ocalić go, czyli zabić. To jest bardzo ważne rozumienie dla nas w naszych relacjach, które mamy. Że komuś nie pomogę, to go zabijam. Nie daję mu dobra, a Bóg mnie do tego zaprasza. Bóg przeze mnie chce uczynić mu dobro, a ja to blokuję. To, co Pan Jezus pokazuje w tej Ewangelii, bo w rozumieniu faryzeuszów Jezus łamie prawo, bo uzdrawia w szabat. Ale jednocześnie jest tak na granicy prawa, że się nie mają do czego przyczepić, ponieważ nie położył na niego rąk, nie modlił się w taki sposób, żeby był uzdrowiony, tylko mówi do tego człowieka: wyciągnij rękę. Stań na środku, wyciągnij rękę. Wyciągnął rękę, ręka jest zdrowa. Zobaczcie, że Jezus w sytuacji, gdy na Niego nastają, gdy czyhają na Niego, w takiej sytuacji robi coś, uzdrawia, ale jednocześnie w taki sposób, żeby się nie mogli doczepić. I to jest też czasami, żebyśmy się nie trzymali tak twardo, że my musimy pewne rzeczy zrobić tak i kropka i koniec, na ostrzu noża. Tylko to, co mamy zrobić, to mamy zrobić dobro. Ale jednym razem to będzie oznaczało w taki sposób, a innym razem w taki sposób. Jezus uzdrawia na ich oczach, ale nie dotyka, nie mówi słowa, nie pyta, co chcesz, żebym ci uczynił, tylko w tej sytuacji bardzo konkretnej, że na niego czyhają, robi to tak, że się nie mają do czego przyczepić. Wyciągnij rękę, ręka stała się zdrowa. I wtedy, kiedy nie mają się czego doczepić, i to też jest nasze życie, to mamy końcówkę tej Ewangelii, a czy tego rozdziału trzeciego. Natomiast uczeni w piśmie, którzy przyszli z Jerozolimy, mówili: Jezus ma Belzebuba i przez władcę złych duchów wyrzuca złe duchy. To jest przewrotność, którą, to jest werset 22. Wtedy przywołał ich do siebie i mówił im w przypowieściach, jak może szatan wyrzucać szatana, i daje przypowieść o królestwie wewnętrznie skłóconym. Ale w momencie, kiedy komuś w kościele brakuje argumentów, to brakuje argumentów wobec tego, że robimy coś dobrego, to będą mówić, że to, co robimy, to jest zło. Czyli nazywać dobro, które się robi, czymś złym, dlatego że już nie mam innego argumentu, bo nie złamaliśmy prawa, bo tak jak Jezus, wyciągnij rękę, ręka jest zdrowa. Mówią, żeby ktoś nam gdzieś zabroni nakładać ręce. Dobra, ale modlimy się z daleka z rękami wyciągniętymi. I idziemy po jego myśli, że nie wolno, że on uważa, że nie wolno nakładać rąk, bo wolno nakładać ręce, ale uważa, że nie wolno, więc żeby nie miał pretensji, tak robimy. I się pomodlimy i będzie doświadczenie pokoju, uzdrowienia, przemiany wewnętrznej. Ktoś przestanie palić po tej modlitwie i wtedy będzie, o, z daleka się modliliście z takie wyciągnięte ręce, tak? To przez te ręce przyszedł zły duch. I są takie tłumaczenia. I ktoś tam będzie gadał, ale to jest w modlitwie. Natomiast też jest coś takiego, że w domu zrobisz coś dobrego, a ktoś to będzie interpretował, że robisz coś złego. Bo nie ma argumentu na dobro, które jest z twojej strony. I żeby jakoś z tym stanąć, to musi to nazwać, popisujesz się, co się tak uśmiechasz. Teraz jest poważna sprawa, a ty się uśmiechasz. Tak, no. Wszystko można obrócić w taki sposób, żeby pokazać dobro, które robisz, jest złem. I to się stało też z Jezusem. Jeżeli nas to spotyka, to i to od bliskich, od ludzi świątyni w przypadku Pana Jezusa, to jest to bardzo bolesne, ale nie ma co się poddawać, tylko iść dalej za Jezusem i powiedzieć: Panie Jezu, nie zrażam się, nie chcę, żeby ich komentarze zatrzymały mnie w kolejnym uśmiechu. Tak, bo to jest najgorsze, że taki rodzaj walki od ludzi Kościoła, gdy otrzymujemy w tej walce słowo, które nam odbiera chęć dalszego czynienia dobra, że powiemy, dobra, to już nie będę go czynił. To ja już nie będę chodził do wspólnoty. To ja już się nie będę w ten sposób modlił. Tak chciałem grać, posługiwać, to ja już nie będę grał. Jak chcecie, to okej, to nie będę. I wycofuję się pod wpływem grzechu czyjegoś. Wycofujemy się w ten sposób w relacjach rodzinnych, żeby się przełamywać. Skoro tak, po co się szarpać? Bo Jezus się szarpał. Dlatego się warto szarpać, bo Jezus się szarpał. I tłumaczył faryzeuszom, odpowiedział na to, że oni mówią, przez Belzebuba wyrzuca złe duchy. I Jezus na to, dobra, już nie będę, szkoda z nimi gadać. Tłumaczy im. I daje kolejną przypowieść. I męczy się z nimi, zamiast czynić kolejny cud i znowu uzdrawiać i mówić o Bogu, to zmaga się z tym przewrotnym myśleniem ludzi wierzących, którzy chcą ograniczać czynienie dobra.
Ilekroć to widzicie, to odnieście Ewangelia. Ewangelia. Pan Jezus to przeszedł. Na pewno teraz jest ze mną w tym, w moim cierpieniu, bo sam to przeszedł. Ale czy ja chcę być z Panem Jezusem, czy się po prostu po swojemu wycofać, zamknąć, odejść? To są nasze wybory, nasze zmagania, które mamy. No i zachęcam, żebyśmy sobie na to tak popatrzyli. Za tydzień się jeszcze będziemy tą Ewangelią troszeczkę dzielić, też jak ją rozumiemy, będzie na to czas. A teraz będzie adoracja, żeby to słowo dalej jeszcze w nas mogło popracować, żebyśmy na nie popatrzyli przed Panem Jezusem, odnieśli do różnych sytuacji z naszego życia. A tutaj Was słuchających to zapraszam w każdy trzeci czwartek miesiąca do jezuitów, do sali Ojca Wasilewskiego. To jest w piwnicy sala, gdzie mamy spotkanie ze Słowem i przez cały rok 2022-2023 Ewangelię Świętego Marka w ten sposób rozważamy.